Cześć, tu Ganisz z MMO24.pl i witam Was na kolejnym vlogu, w którym będę się pastwił nad historią postaci Jhina. Jhin to była pierwsza postać, której poświęciłem osobnego vloga. To była pierwsza postać League of Legends, która zrobiła na mnie tak duże wrażenie. Sposób wprowadzenia tejże postaci przez Riot było genialny, to znaczy mi się bardzo podobało, ale sądząc po komentarzach i po tym, co się działo generalnie w internetach, nie tylko ja byłem osobą, która zachwyciła się tym sposobem wprowadzenia i jakby podnoszenia temperatury wokół najnowszego czempiona. No i wszystko pięknie, ładnie, dowiedzieliśmy się, jak wygląda, zobaczyliśmy, jak wygląda, zobaczyliśmy skille i tak dalej. W ogóle nie będę się koncentrował na temat mechaniki, skilli, wyglądu i tak dalej, bo to nie jest tematem tego spotkania, ponieważ jestem freakiem lore. Wkurzam się, po prostu wkurzam się, w jaki sposób, w jak niekompetentny sposób Riot podchodzi w ogóle do historii swojego świata. Oczywiście, to jest MOBA, to jest zwykła nawalanka, nie czarujmy się, to żadne MMORPG, to żadna historia, to żadna dobra książka, to jest po prostu zwykła arenówka, w której mają się lać po mordach postacie i gracze, ale kurczę, no uważam, że w grze powinno być coś więcej. Nie dla wszystkich. Kogoś, kto nie interesuje lore i w ogóle świat, w którym się dzieje historia, może mieć to w nosie i tak ma 90% pewnie graczy League of Legends w nosie ma historię poszczególnych postaci, ale jest to 10%, które również powinno być szanowane przez tak dużego wydawcę. I co się dowiadujemy i co się okazuje? Historia postaci wypłynęła jakby w ostatnim elemencie i w ostatniej fali. Jest to końcówka tak naprawdę, ostatni element domykający całą postać. I tak jak wszystko było zrobione naprawdę świetnie, naprawdę fajnie przemyślane, tak historia postaci jest tak z dupy, jest tak beznadziejna, że aż się żygać chce. Potencjał, który miała ta postać do budowania wokół siebie, właśnie historii, lore, wciągania kolejnych bohaterów, no była ogromna. Zresztą w całym tym vlogu wcześniejszym o Jhinie opowiadałem o tym, że to jest psychopatyczny morderca z zwichrowaną psychiką i powiem wam, trafiłem w 100%, bo to się ewidentnie odbija na poziomie lore, które napisali, ale tylko w jakimś elemencie. Co oni nagle wrzucili Jhina do Ionii? I co? I w Ionii stał się zwykłym mordercą, który sobie mordował od tak dla fanu, później został osadzony w więzieniu i nagle Shen, Zed i mistrz Shena, czyli jego ojciec, Lord Kusho, o którym się dowiadujemy, że teraz się nazywa Lordem Kusho, który, że tak powiem, spełniał jakiś, albo inaczej, wiódł piękne życie i jednym z tych elementów było to, że on złapał Jhina. Przecież to jakiś absurd. I jeszcze na siłę wplecenie do tego wątku, że to właśnie Zed, który naoglądał się okropieństw, które robił Jhin i jeszcze na końcu nie zgadzał się z decyzją swojego mistrza, ojca Shena, czyli Lorda Kusho, jak rozumiem z tego lore, o pozostawieniu Jhina przy życiu. No i on wtedy zszedł na ciemną stronę mocy. Przecież to jest jakiś absurd. Ja nie wiem, firma, która ostatnio pisaliśmy o tym, zarobiła w skali roku ponad 1 600 000 000 dolarów zysku. Kurwa, nie może zatrudnić, przepraszam za dosłowność, osoby, która pisze fajne scenariusze? Przecież to jest jakiś absurd. Historyjka wyciągnięta totalnie z palca, żeby nie powiedzieć z czegoś innego, żeby już się trochę uspokoić. Spieprzyli to, totalnie to spieprzyli. Historia miałka, w palcach się rozsypuje. I co? I nagle Zed i Shen i Lord Kusho, czyli mistrz całego zakonu, przebierają się i idą szukać mordercy. A w ogóle co to za wtręt wcześniej, że na prośbę, która została wysłana do nich, żeby do Lorda Kusho, żeby on pomógł, on wymyślał jakieś historyjki, żeby nie pomóc i dopiero po tygodniu się zdecydował. Co się wydarzyło przez ten tydzień? Facet miał wyrzuty sumienia? Jakiś totalny absurd. I co? I złapali go i on się bał, bo był psychopatycznym mordercą. Kurczę, tyle było dyskusji, było rozmowy, że to mógł być ojciec Oriany, że mógł być świetnym psychopatą. Gdyby go osadzili w Piltover, zrobili z niego psychola, faktycznie takiego Anthony'ego Hopkinsa z Milczenia Owiec, jak już wciągnęli go w ten element więzienia, mogli to pociągnąć, zrobić z niego jakiegoś psychola, a nie, nagle później na to wszystko wylali jeszcze wojnę w Ionii, czyli inwazję Noxusu. No i teraz tajemnicze ugrupowania zaczynają walczyć o władzę w Ionii. Przecież absurd. Noxus rozpieprzył Ionię krok po kroku tylko po to, żeby ją po prostu podbić i zgarnąć wszelkie surowce, wiedzę i jakby wcielić ją do swojego imperium. Więc cała tak naprawdę ludność i cała rada, cała starszyzna Ionii siedziała razem, żeby walczyć tak naprawdę przeciwko Noxusowi i szukać jakichś rozwiązań, a nie knuć między sobą. I teraz wyciągają psychopatę z więzienia, żeby siał postrach wśród swoich politycznych konkurentów. Przecież to jest jakiś... To jest tak beznadziejne, tak słabe, że po prostu ręce mi opadły. Zniszczyli potencjał fantastyczny, daliby to do Piltover, połączyliby to z Orianą, mogliby połączyć to z wynalazkami, mogli to połączyć z wieloma elementami, z Zaunem mogli to połączyć, gdzie w sumie pisali, że trochę na początku myśleli coś o Zaunie. Nie wykorzystali nic. Facet, który to pisał, pewnie dłubał w nosie jedną ręką, drugą popijał kawę i w głowie sobie wymyślał przy pączku porannym historię dla najnowszej postaci. Riot, to było słabe i po prostu jest jeszcze raz słabe. I szkoda, bo po prostu potencjał tej postaci był niewiarygodny, żeby tworzyć wokół tego elementy. Ale okej, nawet podsumowując ten wątek, może nawet niepotrzebnie mam do was pretensje. W końcu tworzycie zwykłą nawalankę, żeby wciągać graczy w zwykłe mecze pojedynkowe. Taki Quake, tylko trochę na innych zasadach. W sumie po co się czepiam. Ale nie zmieniam to faktu, że jako autor Kronik Valoranu uważam, że to jest beznadziejny pomysł i spieprzony, spieprzony potencjał.
No cóż, ciekaw jestem waszej opinii, czy wam się podoba historia Jhina. Pomijam jeszcze raz wątki techniczne i mechanikę i wygląd i tak dalej. Zostawcie to z boku. Czy podoba wam się historia? Czy podoba wam się lore postaci? To jest pytanie do was. Jeżeli chcecie podyskutować, zapraszam na kanał w komentarzach, czy na portal, czy na Facebooka. Wrzucajcie pytania, info i będziemy po prostu ze sobą o tym rozmawiać. Jeżeli takie materiały was interesują i chcielibyście poznać moją opinię na temat innych wpadek i fuck-upów Riotu w postaci innych bohaterów lore innych bohaterów, po prostu dajcie znać. Jeżeli podoba się, lajkujecie, subskrybujecie, podajecie dalej. Trzymajcie się, czekam na wasze opinie. See ya, cześć!